W dzisiejszym odcinku.
Deportacja za recydywę. Ukrainiec znowu prowadził pijany. Białoruś przetrzymuje polskie tiry. Uwięzili tysiąc trzysta kierowców. Tunel na S trzy sparaliżowany na czterdzieści minut przez Ukraińca. dwadzieścia jeden deportacji za jednym zamachem. Polska pozbywa się przestępców z zagranicy. Deportacja za recydywę. Ukrainiec znowu prowadził pijany. Patrol oleśnickiej drogówki został pilnie skierowany na trasę ekspresową numer osiem, po tym jak dyżurny komendy otrzymał niepokojące zgłoszenie od zaniepokojonego kierowcy. Z relacji wynikało, że w kierunku Wrocławia przemieszcza się pojazd marki Opel, którego tor jazdy wyraźnie odbiega od normy. Świadek zauważył, że auto nie trzyma się pasa ruchu, a jego kierowca wykonuje nagłe, nieskoordynowane manewry mogące doprowadzić do katastrofy. Zgłaszający nie miał wątpliwości, że osoba siedząca za kierownicą może być pod wpływem alkoholu i stanowi realne zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Funkcjonariusze nie zwlekali. W rejon wskazanego odcinka S osiem natychmiast wysłano patrol, który rozpoczął poszukiwania niebezpiecznego pojazdu. W międzyczasie świadek zdarzenia przekazał kolejną kluczową informację. Kierowca Opla zjechał na pobliski parking przy miejscu obsługi podróżnych. To właśnie tam, w warunkach umożliwiających bezpieczną interwencję, funkcjonariusze zastali samochód i jego kierowcę. Już w pierwszych sekundach interwencji było jasne, że podejrzenia zgłaszającego są uzasadnione. Od kierowcy, trzydziestojednoletniego obywatela Ukrainy, wyczuwalna była wyraźna woń alkoholu. Mundurowi niezwłocznie przeprowadzili badanie alkomatem, które dało jednoznaczny wynik – ponad dwa promile alkoholu w organizmie. Tak wysoki wynik oznaczał, że mężczyzna był w stanie całkowicie uniemożliwiającym bezpieczne prowadzenie pojazdu. Na tym jednak nie koniec. Gdy tylko funkcjonariusze sprawdzili dane kierowcy w policyjnych systemach informatycznych, okazało się, że Ukrainiec nie powinien w ogóle znaleźć się za kierownicą. Mężczyzna posiadał cofnięte uprawnienia do prowadzenia pojazdów, a ponadto ciążący na nim sądowy zakaz prowadzenia obowiązujący aż do roku dwa tysiące trzydziestego. Zakaz ten został nałożony wcześniej w związku z innym poważnym incydentem. Obywatel Ukrainy był już wcześniej zatrzymany za jazdę w stanie nietrzeźwości, która wówczas zakończyła się kolizją drogową. Zgromadzony przez policjantów materiał nie pozostawiał złudzeń. Cudzoziemiec całkowicie lekceważy polskie prawo i w sposób świadomy ignoruje wcześniejsze sankcje. Jego powrót za kierownicę mimo obowiązującego zakazu, a do tego w stanie nietrzeźwości, wskazuje na rażące zlekceważenie porządku prawnego obowiązującego w Rzeczypospolitej Polskiej. Tego rodzaju postawa, szczególnie u osoby przyjezdnej, musi spotkać się ze stanowczą reakcją. Dlatego też funkcjonariusze, kierując się troską o bezpieczeństwo obywateli oraz koniecznością zapewnienia przestrzegania prawa, wystąpili z oficjalnym wnioskiem do komendanta placówki Straży Granicznej. Celem było uruchomienie procedury zobowiązania cudzoziemca do powrotu do kraju pochodzenia.
Tego typu działania są zgodne z obowiązującymi przepisami i wpisują się w szerszą strategię eliminowania osób, które swoją obecnością i postawą stwarzają zagrożenie dla porządku publicznego. Białoruś przetrzymuje polskie tiry. Uwięzili tysiąc trzysta kierowców. Około tysiąca trzystu polskich ciężarówek i autobusów zostało uwięzionych na terytorium Białorusi, po tym jak decyzją polskiego rządu z dnia dwunastego września bieżącego roku całkowicie zamknięto przejścia graniczne. Polscy kierowcy realizujący transporty według wcześniejszych ustaleń i harmonogramów zostali nagle zatrzymani za wschodnią granicą, pozbawieni możliwości powrotu do kraju. Według informacji przekazanych przez rzeczniczkę Ministerstwa Infrastruktury, sytuacja ta dotyczy konkretnie około tysiąca trzystu pojazdów i budzi poważne obawy co do dalszego losu zarówno kierowców, jak i samego sprzętu transportowego, który stanowi znaczący majątek wielu prywatnych firm. Ministerstwo Infrastruktury zapewniło o gotowości do współpracy z innymi instytucjami państwowymi, by umożliwić kierowcom powrót na teren Polski. W działania zostały zaangażowane między innymi Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Straż Graniczna, Krajowa Administracja Skarbowa oraz organizacje zrzeszające polskich przewoźników. Celem tej współpracy ma być bieżące monitorowanie sytuacji i dostarczanie informacji osobom, które znalazły się w trudnym położeniu. Według przekazanych danych, pojazdy nadal przebywające na Białorusi to głównie polskie ciężarówki, które wjechały na teren tego państwa jeszcze przed oficjalnym zamknięciem granicy. Jak wskazuje resort infrastruktury, ostatnie możliwe przekroczenia miały miejsce jedenastego września, głównie przez przejście graniczne Kukuryki-Kozłowicze. Tylko tego dnia na Białoruś wjechało sześćset dwadzieścia osiem pojazdów z polskimi tablicami rejestracyjnymi. Granica została zamknięta decyzją rządu w związku z rosyjsko-białoruskimi ćwiczeniami wojskowymi Zapad dwadzieścia pięć, które rozpoczęły się dwunastego września. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, zagraniczne pojazdy mogą przebywać na terytorium Białorusi maksymalnie przez dziesięć dni. Władze białoruskie, chcąc uniknąć eskalacji napięcia, postanowiły tymczasowo przedłużyć termin ważności zezwoleń o kolejne dziesięć dni, czyli do dwudziestego siódmego lub dwudziestego ósmego września. W oficjalnych komunikatach pojawiły się jednak niepokojące sygnały, sugerujące możliwe przejęcie pojazdów przez stronę białoruską. Władimir Orłowski, przewodniczący Państwowego Komitetu Celnego Białorusi, stwierdził publicznie, że ciężarówki nie mogą opuścić kraju, ponieważ Polska zamknęła granicę i nie przewiduje w tej chwili jej ponownego otwarcia. Wyraził jedynie nadzieję na rozwiązanie kryzysu w ciągu tygodnia. Pojawia się więc poważne pytanie o bezpieczeństwo mienia polskich obywateli. Wiele z tych pojazdów przewoziło wartościowe ładunki, a sam sprzęt to nierzadko inwestycje warte kilkaset tysięcy złotych. Przedsiębiorcy i właściciele firm transportowych, którzy zatrudniają kierowców, alarmują, że brak konkretnych decyzji może doprowadzić do bankructwa części firm i trwałej utraty miejsc pracy.
Dla wielu z nich jest to także sytuacja rodzinnego dramatu, ponieważ kierowcy pozostają z dala od domów, pozbawieni podstawowej opieki, bez dostępu do pomocy konsularnej i prawnej. Ministerstwo Infrastruktury podkreśliło, że informacja o planowanym zamknięciu granicy została publicznie ogłoszona przez premiera Donalda Tuska już dziewiątego września, a rozporządzenie w tej sprawie ukazało się dzień później. Organizacje przewoźników zostały niezwłocznie poinformowane o zmianie sytuacji i poproszone o uwzględnienie nowych okoliczności w planowaniu tras. Dodatkowo stosowne ostrzeżenia były prezentowane od dziesiątego września na elektronicznych tablicach informacyjnych w rejonach przygranicznych. Według danych przekazanych przez Krajową Administrację Skarbową i Straż Graniczną, wszystkie pojazdy, które zgłosiły się do odprawy jedenastego września, zostały obsłużone przed oficjalnym zamknięciem przejść. Nie zmienia to jednak faktu, że około tysiąc trzysta pojazdów wciąż znajduje się na terytorium obcego państwa, którego reżim polityczny od lat jest wrogo nastawiony wobec Polski i Zachodu. W obliczu rosyjsko-białoruskich manewrów wojskowych sytuacja staje się tym bardziej niepokojąca, a brak jasnego terminu otwarcia granicy rodzi uzasadnione obawy nie tylko o los kierowców, ale i o ewentualne działania odwetowe. Rząd podkreślił, że ruch zostanie przywrócony dopiero w momencie pełnego zagwarantowania bezpieczeństwa obywateli, jednak do tego czasu tysiące Polaków pozostają zakładnikami politycznych decyzji i geopolitycznej gry na granicy. Tunel na S trzy sparaliżowany na czterdzieści minut przez Ukraińca. Kwadrans przed południem, we wtorek szesnastego września, obsługa tunelu na trasie ekspresowej S trzy między Bolkowem a Kamienną Górą zauważyła coś skrajnie niepokojącego. Kamery monitorujące wnętrze tunelu zarejestrowały dwa pojazdy wykonujące niebezpieczne manewry. Informacja natychmiast trafiła do dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Jaworze, który niezwłocznie skierował na miejsce patrol drogówki poruszający się motocyklami. Działania zostały podjęte błyskawicznie, bo każda sekunda zwłoki mogła oznaczać zagrożenie życia. Jak ustalili funkcjonariusze, inicjatorem całej sytuacji był czterdziestodwuletni obywatel Ukrainy kierujący samochodem osobowym marki Seat. Mężczyzna bez żadnego racjonalnego powodu postanowił zawrócić w środku tunelu, lekceważąc zarówno przepisy, jak i zdrowy rozsądek. Wykonany przez niego manewr nie tylko zaskoczył innych kierowców, ale również aktywował system bezpieczeństwa obiektu. To uruchomiło alarm i doprowadziło do natychmiastowego wstrzymania ruchu. Co więcej, jego działanie dało zły przykład. Chwilę później identyczny manewr wykonała czterdziestosześcioletnia kobieta z powiatu kamiennogórskiego, kierująca samochodem marki Porsche. Obydwoje kierowcy, nieświadomi skali zagrożenia, jakie właśnie stworzyli, doprowadzili do zatrzymania ruchu w tunelu na blisko czterdzieści minut. W tym czasie obiekt musiał zostać zamknięty dla wszystkich pojazdów, a kierowcy zmuszeni byli do korzystania z objazdów. Cały ciąg komunikacyjny uległ dezorganizacji, a sytuacja mogła zakończyć się tragicznie, gdyby jakikolwiek samochód wjechał w tunel w momencie wykonywania zawracania. Policjanci ruchu drogowego szybko odnaleźli oba pojazdy.
Okazało się, że zatrzymały się one tuż przed wjazdem do tunelu. Funkcjonariusze podjęli z kierowcami czynności na miejscu, nie pozwalając im ruszyć dalej, dopóki nie zostanie ocenione zagrożenie i nałożone sankcje. Największe zaskoczenie wzbudziła postawa ukraińskiego kierowcy, który ani nie potrafił wyjaśnić motywów swojego działania, ani nie wykazywał zrozumienia dla obowiązujących przepisów. Za rażące naruszenie zasad bezpieczeństwa i obowiązujących przepisów oboje kierujący zostali ukarani mandatami w wysokości dwóch tysięcy złotych oraz otrzymali po dwanaście punktów karnych. Szczególnie niepokojące jest to, że jeden z nich, jako obcokrajowiec, wykazał się kompletnym brakiem odpowiedzialności, ignorancją wobec polskiego prawa. Takie postawy są nie do przyjęcia, zwłaszcza na drogach ekspresowych, gdzie najmniejszy błąd może skończyć się tragedią. Zgodnie z obowiązującymi przepisami na drogach szybkiego ruchu, takich jak ekspresówki czy autostrady, obowiązuje bezwzględny zakaz cofania, zatrzymywania się i zawracania. Tego typu działania stwarzają skrajne zagrożenie i mogą prowadzić do czołowych zderzeń przy bardzo dużych prędkościach. Przypomina się kierowcom o znaczeniu dużych, żółtych tablic z napisem Stop zły kierunek, które mają chronić przed wjazdem pod prąd i wskazać jednoznacznie, jak należy się poruszać. Gdyby podobne zachowanie miało miejsce w godzinach szczytu, mogłoby dojść do katastrofy drogowej. Ukraiński kierowca nie tylko złamał prawo, ale zignorował elementarne zasady bezpieczeństwa i szacunku dla innych uczestników ruchu. Polskie służby zareagowały błyskawicznie, jednak nie da się ukryć, że tego typu sytuacje powinny kończyć się nie tylko mandatem, lecz również analizą, czy dana osoba w ogóle powinna posiadać uprawnienia do kierowania pojazdem na terenie Rzeczypospolitej. Policja apeluje, aby w przypadku jakichkolwiek wątpliwości lub nieoczekiwanych sytuacji na drodze, kierowcy nie podejmowali decyzji na własną rękę. W przypadku wjazdu pod prąd należy natychmiast zatrzymać się na pasie awaryjnym, włączyć światła awaryjne i skontaktować się z odpowiednimi służbami. dwadzieścia jeden deportacji za jednym zamachem. Polska pozbywa się przestępców z zagranicy. W ramach intensyfikacji działań mających na celu kontrolę legalności pobytu cudzoziemców na terytorium Polski, funkcjonariusze Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej przeprowadzili szeroko zakrojoną akcję zakończoną zatrzymaniem dokładnie dwudziestu jeden osób. Wszystkie zatrzymane osoby to obywatele państw trzecich, którzy naruszyli przepisy regulujące pobyt na terenie naszego kraju. Wśród nich znaleźli się obywatele Ukrainy, Gruzji, Mołdawii, Kolumbii, Tadżykistanu, Turcji oraz Tunezji. Skala naruszeń oraz zagrożenie, jakie stanowili, były na tyle poważne, że wobec każdego z nich wydano decyzję o deportacji. Największą grupę zatrzymanych stanowili obywatele Ukrainy i Gruzji, aż trzynaście osób.
Jak podają funkcjonariusze, wśród nich znajdowały się osoby, które niedawno opuściły polskie zakłady karne, gdzie odbywały kary między innymi za kradzieże, włamania, posiadanie substancji, prowadzenie pojazdów pod wpływem alkoholu, a także znieważanie i grożenie funkcjonariuszom publicznym. Niektóre z tych osób posługiwały się również nielegalnymi tablicami rejestracyjnymi, co jednoznacznie wskazuje na próbę uniknięcia odpowiedzialności i dalszego łamania prawa. Ze względu na charakter i skalę popełnionych czynów, Straż Graniczna nie miała wątpliwości. Konieczna była natychmiastowa deportacja. Wszyscy zatrzymani cudzoziemcy otrzymali decyzje nakazujące opuszczenie terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, a w przypadku większości z nich orzeczono dodatkowo zakaz ponownego wjazdu do Polski oraz do krajów strefy Schengen na okres od pięciu do dziesięciu lat. Część z nich została doprowadzona bezpośrednio do granicy i przekazana odpowiednim służbom. Pozostali decyzją sądu zostali tymczasowo umieszczeni w strzeżonych ośrodkach dla cudzoziemców. Akcja prowadzona była równolegle na terenie województwa kujawsko-pomorskiego, łódzkiego oraz mazowieckiego. Jak podaje rzecznik prasowy Nadwiślańskiego Oddziału porucznik Dagmara Bielec-Janas, działania funkcjonariuszy skoncentrowane były na sprawdzeniu legalności pobytu, dokumentów, a także wykonania wcześniejszych decyzji o dobrowolnym powrocie. Ujawniono przypadki przedłużonego, nielegalnego pobytu, braku aktualnych dokumentów uprawniających do przebywania w Polsce oraz całkowitego lekceważenia wcześniejszych nakazów administracyjnych. W tych przypadkach nie było już miejsca na negocjacje, wszczęto procedury deportacyjne. Wobec zatrzymanych cudzoziemców, którzy nie dopuścili się przestępstw kryminalnych, ale naruszyli przepisy pobytowe, zastosowano krótsze zakazy powrotu, od sześciu miesięcy do dwóch lat. Jednak nawet w tych przypadkach podkreślono, że naruszenie obowiązków administracyjnych związanych z pobytem cudzoziemca w Polsce to poważna sprawa, która nie może być ignorowana. Każda decyzja została wydana z pełnym uzasadnieniem, a służby graniczne niezwłocznie przystąpiły do realizacji dalszych procedur. Jak informuje Straż Graniczna, tylko w ciągu dziewięciu miesięcy bieżącego roku przeprowadzono ponad cztery tysiące dziewięćset kontroli pobytowych, podczas których ujawniono ponad tysiąc osiemset trzydzieści przypadków naruszenia przepisów. Z tej liczby aż tysiąc trzysta pięćdziesiąt cudzoziemców zostało zatrzymanych, a znaczna część z nich deportowana poza granice Polski. Dane te pokazują jasno: Polska nie zamierza tolerować łamania prawa przez przyjezdnych i konsekwentnie egzekwuje obowiązujące przepisy. Masowa deportacja dwudziestu jeden cudzoziemców w ramach jednej serii działań to wyraźny sygnał, że nasz kraj traktuje kwestie bezpieczeństwa narodowego poważnie.